Siemanko, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj powiem wam, jak zdobywać lepsze karty, na przykład taka z kawałkiem koszulki, z autografem, tutaj kolejny z autografem, po prostu lepsze karty z autografem musieli, czy na przykład jakieś limitki, jak na przykład limitowana to jest ta, yy, no na przykład ten Ronaldo de Siu, ja w ogóle go dropnąłem, ale to wszystko wam powiem, jak zdobywać lepsze karty. Jeśli ktoś bardzo chce, nie ma szczęścia i zdobywać lepsze karty. A więc pierwsze, co na pewno trzeba zrobić, to zamiast kupowania ciągle tych saszetek, no bo powiedzmy, że w tydzień kupujecie pięć, to nie kupujecie przez ten tydzień tych pięć, tylko inwestujecie na boksa. Niezależnie jakiego, bo nawet boksy z Match Attaxów kosztują no około pięćdziesiąt złotych, a pięć, pięć saszetek też kosztuje około pięćdziesiąt złotych. No i chodzi o to, że tam w tych boksach macie, w, w, w większości macie gwarantowane jakieś limitowane karty i tak dalej. W saszetkach nie macie takiego gwarantowanego, takiej gwarantowanej karty, więc polecam serdecznie wam kupować takie boksy. Oczywiście nie mówię, że saszetki są złe, bo tam jedną, dwie saszetki ok, git, nawet trzy, no ale jednak wiecie, tak samo polecam wam bardzo. Może delikatnie więcej uzbierać, nawet około, nie wiem, nawet dwieście trzysta złotych i kupić fanset swojego ulubionego klubu. Fanset swojego ulubionego klubu, bo tam macie, za trzysta złotych macie nawet gwarantowany autograf. Więc od razu rozjaśniam wam się pytanie, jak zdobywać autografy, nie? Na kartach. Nie kupujcie przez kilka po prostu tygodni kart i uzbieracie trzysta złotych na, no właśnie, na fansety, nie? Na fansety. I to na pewno będzie lepszy wydatek, bo no to by było trzeba, nie wiem, z dwa, i zamiast, nie wiem, w dwa miesiące kupujecie z dwadzieścia saszetek, coś takiego może trzy miesiące, to nie kupujcie w te trzy miesiące saszetek i zainwestujcie w fanseta z waszego ulubionego klubu. Polecam serdecznie, więc to jest pierwsza rzecz, boksy. I teraz przechodzimy do kupowania albumów. Ja wiem, że ogólnie może wam się to wydawać trochę dziwne, no bo chyba wiadomo, że albumy no fajnie jest kupować, ale powiem wam, że się naprawdę bardzo opłaca, bo y, jeśli ktoś na przykład zbiera wszystkie serie, to rozumiem, nie, że nie stać go na wszystkie. Ale no jednak w albumach macie gwarantowane też jakieś limitowane najczęściej, nie? Yy, no więc to się jednak opłaca kart- y, te albumy z jakiś film, jakiś firm, po prostu na przykład jak Match Attax. No to się na pewno bardziej wam opłaca niż, bo tam też macie gwarantowane, limitowane i tak dalej, więc naprawdę wam polecam. Albumy są naprawdę bardzo fajnie, tam są starter packi, no bardzo, bardzo się to opłaca.
Ym, I nie mam tutaj tego. Ale trzecią rzeczą to jest kalendarz adwentowy. Kalendarz adwentowy. Teraz wyświetla wam się na ekranie. Na przykład ten mecz, wyświetla wam się na ekranie jakiś losowy kalendarz adwentowy, ale to nieważne, bo po prostu kupujcie ze swoich ulubionych po prostu Panini czy Match Attax. Kupujcie kalendarze adwentowe, bo tam możecie mieć lepszy, możecie fajne karty mieć, nie? Jeśli kupicie kalendarze adwentowe, więc naprawdę spoko. Kupujcie też, jeśli zobaczycie w sklepie, jeśli na przykład zbieracie Panini, to polecam wam kupić takie coś, jak zobaczycie w sklepie. Nie wiem, jak to się nazywa, to jest taki jakby taki, no taki boksik, znaczy nie boksik, no, no widzicie teraz, nie? Bo tam mówiłem, żeby nie kupować saszetek, bo tam jest dużo saszetek. Ale jeśli zobaczycie na prawo, to tam jest też limitowana karta gwarantowana. I ja ostatnio kupiłem i mam takiego Harry'ego Kane'a, widzicie? I on był gwarantowany. I no bardzo mi się podoba w ogóle ten Kane, bardzo fajny. A więc to na pewno na plus. Co do tego mogę jeszcze dodać. W ogóle powiem wam tak, bo jedną rzecz jeszcze dodam, bo te wszystkie FIFA trzysta sześćdziesiąt Match Attax, Panini to jest coś innego niż Ekstraklasa, Sportzo. I teraz wam powiem, jak zdobywać właśnie takie karty z koszulkami, bo one są z Ekstraklasy. I to tylko od Sportzo, więc idziecie do jakiegoś sklepu z kartami, gdzie mogą być Empik lub jakieś kioski, lub zamawiacie przez internet. Jeśli saszetka z kartą będzie gruba, to znaczy, że albo jest koszulka, albo puzelek. Zaraz wam pokażę, jak wygląda puzelek. Jednak wam nie pokażę, bo obecnie nie wiem, gdzie to jest. No ale jak po prostu otworzycie i będziecie mieli puzelek, to puzelek jest słaby ogólnie, no ale y, macie też szansę na taką, kar- na, na taką kartę z kawałkiem koszulki albo na puzelek. A więc, no to chyba wszystko ode mnie. Jeśli z Ekstraklasie też nie ma boksów, nie? Tylko są takie boksy wielkie z kartami, ale nie ma na przykład takich boksów, nie? Więc czegoś takiego w Ekstraklasie nie ma. To już wszystko ode mnie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. I teraz sobie wszystko podsumujmy, a więc polecam kupować boksy, różne fansety drużyn zamiast pięciu saszetek, bo no, no po prostu bardziej się to opłaca. Albumy, bo tam też macie limitowane różne karty, yy, kalendarz adwentowy też bardzo polecam. No i co? Ja yy, i gazetki, jeśli w ogóle, jeszcze jedno widzowie, gazetki polecam też wam serdecznie. Jeśli zobaczycie jakieś gazetki i na przykład Kick It, to tam na, w tych kit, y, Kick Itach potrafią też być różne saszetki z tymi kartami, więc to też spoko. To by było już na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Pa, pa!